Zachwycała publiczność w całej Europie, była chwalona przez międzynarodowych krytyków i stała się jednym z największych nazwisk we współczesnym polskim kinie. Agnieszka Grochowska świeciła pełnym blaskiem, aż nagle zniknęła z ekranów. Co mogło skłonić tak utalentowaną aktorkę, u szczytu kariery, do odejścia od świateł reflektorów? Czy była to jedynie osobista decyzja? A może za tą ciszą kryje się głębsza tajemnica? Dziś zajrzymy za kulisy życia tej fascynującej artystki. Od dzieciństwa w Warszawie, przez najbardziej prestiżowe sceny Europy, aż po chwilę chwały, osobiste konflikty i plotki, które nigdy nie zostały potwierdzone. Przygotuj się na fakty, które zna niewielu, i na zagadki, które wciąż nie dają fanom spokoju. Obejrzyj do końca, bo historia Agnieszki Grochowskiej to coś znacznie więcej, niż się wydaje, i sam będziesz chciał wyciągnąć własne wnioski. Agnieszka Grochowska urodziła się trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku w Warszawie, mieście, które mimo bolesnej historii zawsze tętniło artystyczną energią. Od najmłodszych lat wykazywała niezwykłą wrażliwość. Jej uważne spojrzenie i introspekcyjny sposób obserwowania świata zapowiadały przyszłą aktorkę. I tak właśnie się stało, gdy kilka lat później rozpoczęła studia w prestiżowej Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza. Na dużym ekranie zadebiutowała na początku lat dwutysięcznego roku, ale to rok dwa tysiące czwarty i film Pręgi przyniósł jej prawdziwe uznanie widzów i krytyków. Film zdobył Złote Lwy na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni i został polskim kandydatem do Oscara. Występ Grochowskiej był intensywny, wręcz fizyczny. Wielu mówiło, że ona nie gra, ona staje się swoją postacią. Od tego momentu jej kariera nabrała tempa. Zagrała między innymi Wałęsa, Człowiek z nadziei Andrzeja Wajdy, gdzie wcieliła się w żonę Lecha Wałęsy, oraz w norweskim Upperdog, za który otrzymała nagrodę dla najlepszej aktorki na festiwalu filmowym Amanda. Jej talent zawiódł ją także do Hollywood, gdzie zagrała w Child czterdzieści cztery u boku Toma Hardy'ego i Gary'ego Oldmana. Nawet wśród międzynarodowych gwiazd jej obecność była nie do przeoczenia. Agnieszka to jednak nie tylko kino. Równie mocno błyszczała na scenie teatralnej. Jej występy w stołecznym Teatrze Narodowym wielu uważa za najbardziej intensywny okres jej artystycznego życia. Znana była z wybierania ról niosących emocjonalną głębię. Często wcielała się w postaci naznaczone traumą, sekretami i niewyrażonymi pragnieniami. Szybko przyszły też nagrody. Grochowska była wielokrotnie nominowana do Orłów, polskich nagród filmowych, zdobywając statuetkę w dwa tysiące siódmym roku.
Otrzymała także nominację do Europejskiej Nagrody Filmowej jako Odkrycie Roku, umacniając swój status jednej z najważniejszych europejskich aktorek. Mimo sławy, zawsze pozostawała osobą bardzo prywatną. Rzadko gościła w plotkarskich mediach. Wolała przemawiać przez swoje role, jakby aktorstwo było jej prawdziwym językiem. W wywiadach była uprzejma, ale powściągliwa. Widziano w niej artystkę, która niesie ciężar własnych wyborów i niezwykle wrażliwą duszę. Z biegiem lat zdobyła ogromną sympatię polskiej publiczności, uznanie międzynarodowej krytyki. Jej wizerunek stał się symbolem elegancji, autentyczności i artystycznego oddania. Ale równie nagle, jak zabłysnęła, zaczęła znikać z pierwszego planu. Pojawiała się coraz rzadziej, role były coraz mniej liczne, a cisza zaczęła być coraz bardziej wymowna. Czy wiedziałeś, że Agnieszka była uznana za jedną z dziesięciu najbardziej obiecujących aktorek Europy? Widziałeś jakiś film z jej udziałem, który zrobił na tobie największe wrażenie? Zostaw swój komentarz poniżej. Choć Agnieszka Grochowska zawsze uchodziła za osobę skromną i elegancką, z dala od skandalicznych nagłówków, jej życie prywatne i decyzje zawodowe nigdy nie były wolne od napięć. Wrażliwość, która czyniła ją wyjątkową na ekranie, zdawała się również mieć swoją cenę poza nim. W okresie największej popularności Agnieszka mierzyła się z ciągłym wyzwaniem, pogodzeniem międzynarodowej kariery z życiem rodzinnym. Była żoną operatora Dariusza Gajewskiego i matką syna, a prywatność zawsze stawiała na pierwszym miejscu. Jednak za kulisami sławy pojawiały się plotki o kryzysie w związku, pomiędzy innymi przez długie rozłąki i projekty, które wymagały miesięcy poza domem. Choć para nigdy publicznie nie potwierdziła żadnych problemów, polska prasa sugerowała, że napięcia rodzinne mogły mieć wpływ na przerwy w karierze aktorki. Kolejnym tematem, który wzbudzał kontrowersje, była jej częsta odmowa udziału w wielkich komercyjnych produkcjach, zwłaszcza w Hollywood. Po występie w Child czterdzieści cztery wielu spodziewało się, że zrobi kolejny krok w stronę kariery międzynarodowej. Tymczasem Grochowska odrzuciła liczne propozycje. W rzadkich wywiadach mówiła, że nie chce się sprzedawać dla sławy. Postawa ta wzbudzała podziw, ale też krytykę. Niektórzy nazywali ją trudną, a nawet za. Międzynarodowe media, przyzwyczajone do celebrytów łaknących blasku fleszy, nie potrafiły zrozumieć aktorki, która znikała z własnego wyboru.
Szczególnym momentem w jej karierze był rok dwa tysiące trzynasty, kiedy podczas realizacji ambitnego projektu łączącego reżyserów z różnych krajów, Agnieszka nagle opuściła plan zdjęciowy. Oficjalnym powodem były różnice artystyczne, ale anonimowe źródła twierdziły, że aktorka przeżyła załamanie nerwowe w trakcie zdjęć. W mediach krążyły pogłoski o wyczerpaniu, lękach, a nawet załamaniu psychicznym, nigdy jednak nie zostały potwierdzone. Grochowska, jak zwykle, milczała. Mało kto wiedział, że Agnieszka zmagała się z czymś głębszym, presją bycia postrzeganą jako intensywna, skomplikowana, głęboka. Choć te etykiety pomagały jej zawodowo, w życiu osobistym ją izolowały. W jednym z nielicznych wywiadów dla magazynu Zwierciadło przyznała: czasem ludzie oczekują, że będę cierpieć, żeby tworzyć. A to męczy. Walka o autentyczność, trudność w dostosowaniu się do medialnej gry i nieustanna presja wewnętrzna zdawały się tworzyć cichą burzę. Agnieszka była podziwiana, ale niezrozumiana. Media chciały sensacji, publiczność chciała więcej, a ona chciała po prostu oddychać. Około dwa tysiące szesnastego roku zaczęła coraz rzadziej pojawiać się publicznie, odrzucała duże role i przestała udzielać wywiadów. Aktorka, która jeszcze niedawno była stałym gościem europejskich festiwali, powoli znikała z pola widzenia. Jej milczenie rodziło więcej pytań niż odpowiedzi. Ostatnie lata życia Agnieszki Grochowskiej upłynęły w niemal całkowitej ciszy. Ciszy, która dla uważnych fanów wręcz krzyczała o uwagę. Aktorka, która niegdyś hipnotyzowała widzów swoją głębią i magnetyzmem, zdawała się całkowicie wycofać ze świata. Jej profile w mediach społecznościowych zamilkły, przestała pojawiać się na wydarzeniach kulturalnych, a zaproszenia do nowych projektów były odrzucane, bez słowa wyjaśnienia. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pojawiły się pogłoski, że Agnieszka została zauważona w prywatnej klinice pod Krakowem, specjalizującej się w leczeniu zaburzeń lękowych i emocjonalnych. Żadne medium nie potwierdziło tej informacji, ale wieści rozeszły się błyskawicznie po forach fanów i blogach artystycznych. Jedni twierdzili, że zdiagnozowano u niej rzadkie schorzenie neurologiczne. Inni mówili o ciężkiej depresji. Rodzina i agenci konsekwentnie milczeli, co tylko podsycało spekulacje. Największe zaniepokojenie wywołało całkowite zniknięcie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Nawet jej koledzy z branży nie wiedzieli, gdzie przebywa. Media spekulowały o możliwej emigracji, być może do Norwegii, z którą była związana od czasów Upperdoga.
Inni twierdzili, że osiedliła się samotnie na wsi, z dala od cywilizacji. Aż w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku przez polskie środowiska kulturalne przebiegł wstrząsający szept. Agnieszka Grochowska nie żyje. Początkowo wiadomość była dementowana, ale kilka dni później pojawiło się krótkie oświadczenie rodziny. Z ogromnym bólem informujemy o odejściu Agnieszki, która odeszła w spokoju, otoczona miłością i ciszą. Nie podano żadnych szczegółów. Bez przyczyny śmierci. Bez miejsca pochówku. Bez publicznej ceremonii. Natychmiast pojawiły się teorie. Jedni uważają, że odebrała sobie życie, przygnieciona ciężarem własnej wrażliwości. Inni mówią o ukrytej chorobie degeneracyjnej. Są też tacy, którzy wierzą, że Agnieszka zaplanowała swoje zniknięcie do ostatniego szczegółu, szukając końca, który pasowałby do jej introwertycznej natury, z dala od kamer, bez pytań, w całkowitej anonimowości. Z jej bliskich tylko nieliczni zabrali głos. Aktorka Danuta Stenka powiedziała: Agnieszka była jak spadająca gwiazda. Zabłysła mocno, ale wybrała ciemność. Z kolei reżyser Andrzej Wajda w liście pośmiertnym opublikowanym przez swoją fundację napisał: Nie była stworzona do hałasu świata. Jej dusza należała do sztuki i do samotności. Sieć zalała fala poruszenia. Fani z całego świata zostawiali poruszające komentarze, wspominając niezapomniane sceny, wyjątkowe role i sposób, w jaki Agnieszka potrafiła sprawić, że nawet cisza miała głos. Jej śmierć, owiana tajemnicą, wydaje się być ostatnim aktem życia naznaczonego intensywnymi wyborami i odważnymi ucieczkami. W którą teorię ty wierzysz? Zostaw swój komentarz. Chętnie poznamy twoje zdanie.